Dzień dobry, dzień dobry, siemanko, witamy.
The Best 8.
The Best 8, zawsze pierwszy samochód, przypominam.
Dobry.
Dobry, dobry.
Dobry.
Ja może kask nałożę, żeby było bezpieczniej.
Cześć!
Widzowie, napiszcie w komentarzu, jak wam minął dzisiejszy dzień. Chyba że oglądacie to rano, to wczorajszy dzień.
Co?
Co?
Ciekawe, kiedy te odcinki wyjdą.
Każdemu pewnie na ekipie chujowo minął.
Co?
Ciekawe, kiedy ten odcinek wyjdzie.
A, no nie wiem, się okaże.
<laughs>
Napiszcie, kiedy to oglądacie w komentarzach.
Ale sobie
Tak, <laughs> napiszcie, kiedy to oglądacie w komentarzach.
No, Dzisiaj jest 5.07 tylko powiem.
O! Co to było?
Aha.
Piąty.
Zobaczymy, kiedy to wyjdzie.
O!
<laughs>
O Boże, jak to się ślizga!
5 lipca 2024.
No właśnie, to jest Tak jest.
Oczywiście najlepszy drugi pojazd, taki może być.
I wyjdzie to za rok.
O kurde.
O Boże.
To jest face to face.
Nie, to
Klej wczoraj wleciał ostatni odcinek z zapasu,
Czy to parkour można zrobić?
który, wiesz, nagrywaliśmy 11 listopada.
Co jest? Klej.
Można mijanki robić, kurde.
Dobra, dzięki.
Normalnie.
To?
Kto tak poleciał?
Co to jest za wyskok?
Ja.
Dzień dobry.
Nie, Smurf nie.
Dobry.
Dzięki, Smurf. Żyję.
Kto próbuje wyskoków? <laughs>
Dobra, do widzenia.
Ja próbowałem.
Ej, nie ma psychy ktoś zrobić wallride'a.
Chowam się.
No ale kurde.
E.
<laughs> Daj mi przeżyć.
Wow.
Nie, tak ten...
Wastelander.
No. Sorry, HyPer.
Jakaś rampa jest.
Dobra, to trzeba zwolnić, bo to tutaj się wydupcyć można.
Będzie trzeba ją przetestować później.
No wcale.
Dobra, nie doleciałem.
Idziemy rampą dziku?
To ma za małą prędkość, żeby to zrobić.
Tak. O nie, no nie!
To ma za małą prędkość, żeby to zrobić.
Mi nie wyszło. Nie wiem, jak tobie.
A mi wyszło.
Ja za bardzo w prawo poleciałem.
A, bo jednak nie wyszło? Nie, nie wyszło.
Dobra, jeszcze raz zrobię to.
Bo to trzeba wallride'a dobrze zrobić.
Trzeba mieć
Kliporek jak
Dobra, nie ma sensu.
w ogóle dobrą prędkość, żeby to zrobić.
To nie ma sensu.
No, Felkiu to robił tym Wastelanderem. O nie!
Nie! Przepraszam, Smurf.
No kurczę, mogłem jeszcze raz skakać.
Kto idzie pierwszy? Kliporek!
Nie.
Ło!
No.
Siedzi cicho, jedzie tam.
Będę się osłaniał, Kliporek.
Kliporek, to wiesz, na punkty teraz leci.
Dziękuję, dziękuję.
<laughs>
No ja obstawiłem Kliporka dlatego, nie?
No nie.
O, dziękuję, Hyprze. Tylko nie bij.
<laughs> Tylko nie bij.
To teraz jest Kruma.
Ale to...
Nie!
Wallride nawet się nie opłaca.
<laughs>
Moment, moment, wyratuję to? Nie wyratuję.
Kliporek. Nie wyratujesz,
Lipa.
Nie, pingwin!
to już byłoby niemożliwe do wyratowania.
Przepraszam, przepraszam.
Aj, a było blisko.
Pardon.
Weź tam Kliporka wywal.
Jo nie chciał.
Ups.
Dzień dobry.
<laughs> Też się chowałem tak przy ścianie.
Nie!
Sorry, Smurf.
Ja też się właśnie przy ścianie chowałem.
To ja sobie nie wyjadę.
Słyszała pani kiedyś pterodaktyla?
Co to była za okrzyk pterodaktyla normalnie.
Proszę scream.
Zgadza się.
Jestem siódmy.
Znaczy nie.
<laughs>
Oj.
O rany, o rany.
Kliporek dostał
O!
O rany!
fantoma na pizdę.
Kliporek nie! Trzymaj się!
Panie dziku.
Dawaj tym smurfem, dawaj, lecimy. Nie boimy się.
O Boże.
No nie wiem.
Pchamy go na czołówę z nim.
Cholipcia.
Boże święty.
Łe, nie przylecę tak.
Coś wybuchło.
O, coś wybuchło.
Nie, tylko nie pingwinio.
Ja tam nie jadę.
Tak to ja.
No nie.
Czym jedziecie?
Autkiem. Autko
O nie!
No nie, nie.
ciężarówką.
O, pingwinio!
No ja próbuję coś tego wyszukać.
O!
Ale to chyba nie działa.
Wow! No nie!
Ojejku, no nie.
No nie!
To będzie trudne.
Najgorzej. To już jest trudne.
Gdzie ty jesteś, pingwinio?
Oh no. Co?
Kurwa, myślałem, że to
Gdzie ty, pingwinio, jesteś?
Kliporek, jedź pierwszy.
czuję.
Ja jestem
<laughs>
No dobra.
tutaj.
<laughs> Mogę jechać se pierwszy.
Jedź, jedź. O!
Czym wyjedziecie teraz?
O!
Dzik, czym wyjedziecie teraz?
O, jest git, jest git. Disco autkiem, disco autkiem.
Fortnite busem, Fortnite busem.
O. Nie, proszę nie.
Dobrze, Kliporek, trzymaj się.
Trzymam się. Teraz do lewej.
Wywalcie, wywalcie party busy.
Nie!
<laughs> Nic nie wywalajcie, tak nie wolno. Nieetycznie.
Sorry.
Hyper, dawaj rampę.
Nie! Nie! Proszę!
Poleciał.
Nie!
O kurczę, to nie hamuje.
O mnie wypchali, no nie.
<laughs>
Dlaczego? Czemu jest drugi res?
No długi resp jest, no.
W końcu! Boże, aż czwarty jestem.
O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie.
Ty, bo ja widziałem, jak Kliporek spada i gdy ciebie tak długo respiło, że już tutaj jestem.
O tam Akiyamerr!
No właśnie.
No i kurde, Kliporek już czwarty, nie.
Miałem drugiego respa, no.
Nie!
Wy jesteście zdolni tymi
Nieładnie, nieładnie.
<laughs> Nie, oboje sobie wylecieli.
blotikami. Dwóch chciało mnie zepchnąć i dwóch wyleciało.
Nie, ja chciałem kogoś innego, tak?
Tylko czym jedziesz? O Boże, czołgiem.
Proszę, macie
No i drugi resp!
Bum, bum.
serduszko, macie serduszko, co nie? Proszę, macie serduszko.
No nie.
Cześć, dziku.
Dzięki.
Cześć.
Ale żeście ekipę zmontowali.
Weź mnie nie bij.
Dobra.
Uciekam.
Oho.
Bo jak ja widzę te boogie rampy, to ja dostaję schizofrenii jakieś.
Ło!
Nie widziałem cię nawet, Amatertu.
O.
Zostaw mnie, ty!
Dzień dobry.
Oj, oj, oj!
Dobry.
Przepraszam.
O.
Czym jedzie dzik? A, jeszcze czołgiem.
Dziku, zabrałeś mi oponę.
We mnie muszą ciągle rokety nawalać.
A niech to.
Jeden po drugim.
Nie, proszę, ja nie chcę pod czołg.
Worek.
Ja bez koła nawet dojadę.
No kurczę, teraz te czołgi ominąć.
Ja pier...
O nie! Kleju! Weź te czołgi zdejmij, a nie mnie.
A czym jedziesz?
No sorry, no jestem ósmy. Chuj mi da to na czołgi, no właśnie, jeszcze to nie wykręca tu. Co za gówno.
On gdzieś tu jest. Tu jest.
O, <laughs> no nie!
O nie.
Kolejny rocket, nie no, weź.
Smerf zaskoczył.
Ja skoczyłem, nie!
Bo mnie skoczyłeś za mną.
Wyjście.
No ja zahamowałem.
Pa, wrócił.
Blokuj, blokuj, blokuj. Dobrze.
<laughs>
Na niego.
Zostawcie tymi czołgami, proszę.
Co?
Co?
A.
A mnie już nie zostawi, prosi czołga.
Straż pożarną proszę wywalić. Ja jedę na sygnale, to jestem uprzywilejowany.
Nie!
Jedźcie, jedźcie, to ja.
Aha.
Dobra, teraz się zostawiam, masz, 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 leci.
Fajne lampki, fajne lampki.
<laughs> O, ja Marteo cię wypycha. Dobra, a wallride'a się tym da zrobić, tym disco?
Party busy.
Jak myślicie?
Da się. Ja zrobiłem z tym.
Próbuję. Dobra, nie, to ma za małą prędkość, nie robię tego.
A że tego Warlide'a, to nie.
<laughs> No. A jakiego innego na tej mapie? Nie ma
Dziad
Nie wiem.
innego.
Fantoma ma, dziad Fantoma ma.
Ty, ja go tepło. Ła!
No kurczę, nie wiem.
Dobrze, teraz będzie szansa. Jedź, jedź.
Te fantomy to są jakieś inne.
Kliporek, uważaj! Lecą na ciebie fantomy!
Ale mam lagi.
Albo nie.
Sami swoi, sami
Tepa mnie wszystkich.
Smerf, wywaliło cię.
swoi.
Nie? Czy kleja?
Ciebie, no.
Smurfa.
No nie. No i tyle było z wyścigu.
Pingu!
Uj.
No, Hyper jak jeździ!
No pęd miałem. Nie mogłem wyhamować przez pęd.
Ej!
Ja wygram ten wyścig.
Chce mi ktoś pomóc ten? Proszę?
Nie.
Tego typu.
O, dzięki.
Hyper, no weź Hyper.
Chodź z drogi. No
Pamiętasz te sumo, co mi niemiło
Dzięki,
Dzięki.
zrobiłeś?
Pingwinio.
zostawiam cię. No.
Kliporek, pomogę ci.
Chłopie.
Dzięki.
Dobrze.
Uaaaa!
A nie!
Pingwinio mi pomógł.
Co ty robisz, Hyper? Wytyfy! Nie da się ciebie przepchnąć.
Co? Co jest? U mnie ty poleciałeś z pingwiniem i byłeś tam, gdzie Wallride'a robisz.
<laughs>
Autentycznie. I się nagle tepłeś obok mnie.
O, jakaś bogirampa pod czołg wjechała. O, kleju. Nie!
No <laughs> ja wjechałem.
O, podobnie jechałem, bez tego. No ej, ja ci tyle razy darowałem!
Siuri.
Spoko.
No ma gdzieś ty mu darowałeś, nie, nie.
Ale co ja ci zrobię, wjeżdżając ciebie bokiem? Ja jeszcze jedno koło mam.
Prawie mnie wywaliwszy.
Wywalił się jeszcze.
No tak, bez jednego koła, tym bardziej bym cię wywalił.
Dawaj czołgiem wallride'a.
Tak, no na pewno.
Dawaj.
Pchaj mnie.
Nie, dzięki.
<laughs>
No ale ktoś do góry poleciał.
No. Ja.
Danke.
Nie pchaj, dzięki.
Nice.
Heja, heja, kup se kleja. Nie mam koła!
<laughs>
<laughs>
Dobrze ci to. Zaraz się doganiam tam fantomem, czy co mi teraz da. A, dobra, jakąś ten. Straż pożarną mi dała. To nic nie zrobię z
Dawaj, Kliporek, jedziem, jedziem z tym śledziem.
Chciałbym, ale się wlekę.
No ja też, ja bez koła jadę.
O.
A Mateusz, co ty prawie się wypadłeś.
Nie, Pingu, błagam.
Zrób to.
Pingu, jadę po lewej, jadę do...
Nie, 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 proszę cię, nie. Nie rób mi tego, Klipor.
Ja nie chciałem, mówiłem, jadę do lewej.
A nie chyprzy. Dobra.
Jest dobrze, jest dobrze.
Dzięki. O ale lecę!
Oj.
I wylądował.
Ło!
Ten wallride to w sumie fajne skrócenie.
Boost.
No jak ma się dobry samochód, to ta. No i mam Fantoma i Fantomem to się chyba nie skoczy.
Powiem ci, że ja to nawet rampą zrobiłem bez takiej prędkości.
No ta, ale to właśnie trzeba mieć jakąś
Nie, ja nie mogę.
A nie to Pingu.
właśnie, żeby to wylądować tam dobrze.
Sorry. To jesteś ty. O.
No nie, i teraz znowu długi resp.
No człowieniu!
Dzień dobry, to ja.
<laughs> Jesteś lżejszy teraz. Cześć.
Czemu te respy są takie długie?
Znowu ci daruję, a ty znowu we mnie wierzysz, nie? Taki ty jesteś właśnie.
Ja dół. A je... Oj.
Nie wiem, to...
Dobrze, blokuj.
A mi nie
Ktoś spadł.
Kurwa...
chodzi o ciebie, Hyper, mi nie chodzi o ciebie.
No.
No bo to nie hamuje, ten Fantom.
A nie hamuję.
Oj.
Specjalnie we mnie skręcasz, jak jadę prosto.
A to nie tym...
Prawie jak tir.
Oho.
<laughs> To nie do mnie tak.
Oho. Nie.
No ja wypadam, bo to kurwa hamuje.
Wiesz.
Sorry.
Ała!
Oj.
O!
Nie.
Nie!
Wiemy. Ale zaraz możemy nie żyć. Jedzie nasz największy wróg. Nie.
Nie na mnie, nie!
Jest! Leciałeś?
Nie, jestem, trzymam się, ale
Nie, ty się ześli...
O Boże, co to jest?
O Boże.
O kurwa, przepraszam, nie widziałem cię! Nie widziałem cię, przepraszam! <laughs> Nie widziałem cię!
O kur...
Co to jest?
Patrzyłem do tyłu.
Nie.
Klej, no nie, no ile razy tym będziesz jechał?
No <laughs> przepraszam, no wypadłem, bo nie widziałem zioma przede mną. I się zagapiłem, bo patrzyłem na ciebie, czy ty wstajesz.
Odpuść mi, odpuść mi!
Nie, Kliporek.
Ja se żyję.
Nie!
Luźno.
Pomogłem ci, no.
Robię, chodź, robimy eskortę, Kliporek, chodź.
Jaką eskortę?
Robimy eskortę.
Przepraszam. Jadę. Nie.
Nie!
No nie.
No to nie hamuje, no.
No teraz już tego nie wykontruję.
No ale czekaj, ja czekam na ciebie.
Nie no, jedź, jedź, Pingwinie, jedź. Nie
Mój.
Nie no, czekam.
ma co.
Nie no, chodź tu, Kliporek.
To nie hamuje.
Zanim mnie wczyta przez te długie respy, to ja nie wiem. To cię 5 razy wyprzedzą.
No i dobra, kto gra na punkty? O kurwa, to nie hamuje.
O, no już jestem piąty. Dzień dobry.
No ja jestem ostatni, bo to nie hamuje nic.
Serio?
<laughs> No i tak już nie mam szans, bo to... Chciałem mieć, nie wiem, musiałbym mieć buggy rampę non stop.
O, pingwinio!
A gdzie HyPer się zgubił?
Joke.
Aha, nie widziałem cię.
Bo ty pojechałeś full Warriderem.
Aha, to ty już jesteś tam.
Akurat.
O ja cię, jak szybko.
<laughs>
<chuckles>
Pojedynek. Jednak nie.
O, ale się wlekę. Macie tam coś w serduszku, co nie? Zostawcie mnie, proszę.
Pomogę, pomogę.
O, dziękuję.
Oho.
No, no i git.
Dzięki, dzięki.
Nie, no to jest jakieś nieporozumienie. Powinieneś teraz jechać jakimś autobusem, a nie fantomem, no.
Ja nie narzekam.
<chuckles>
Jak mamy cię dogonić, jak masz coraz lepsze auta?
Nie. Oj.
Nie. <chuckles> Rampę to nie.
<laughs>
O nie.
<laughs>
Wyste it.
O nie, pan czołg. Nie.
Ale ominąłeś go.
O!
Tylko twoja ostatnia szansa chyba.
Dziku, co ty próbowałeś?
Danke, danke.
Odbiłem się od lampy.
O.
Czy on się wywalił?
O Boże.
On się wywalił.
No to ci tak trochę dziwnie się odbiłeś.
Dobra. Teraz albo nigdy.
Czterech pancernych i pies.
Żartowałem.
Nie, no te lagi to naprawdę.
<laughs> No.
Pa, jak walnąłeś w tą ścianę Dawida.
Nie no, ten autobus w ogóle nie jedzie. Niestety.
Dobra, próbuję rampą zrobić wall ride'a. Co? Proszę, niech to się uda. Udało się, let's go.
No i...
Wywalaj tym fantomem ten czołg.
Aaaa.
Poćwicz.
Poćwicz.
No ja wypadam, bo to nie hamuje.
Oj, Voltik. Nie. Witaj. Oj.
Ty, gościu.
Ło!
Dobra, lecę. Na razie.
A nie, bo ty masz metę, ale nie.
<laughs>
Przeżyłeś Kliporek?
Nic, nic, jest git.
Myślałem, że właśnie nie przeżyłeś.
Amater to jest tuż za mną.
Gorzej z tym, że ja pewnie tego nie skończę.
Ja tam gdzieś spadniesz, to się nie obrażę.
Nie, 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 nie. Tu trzeba, wiesz, teraz jechać dobrze, tak?
Przecież nie.
Chociaż jakaś rampa jedzie naprzeciwko mnie.
O.
Jeszcze 4 checkpointy, może zdążę.
Dobra, żyję.
Nie, proszę, proszę, proszę!
<laughs>
Co to było? Co to było? Proszę, proszę, proszę. BBB.
Czy ja cię wywaliłem jeszcze?
Wypadłem,
Nie.
Jeszcze te samochody nie, kurde, nie hamują.
wypadłem. Nie wiem, czemu za każdym razem mam takiego długiego respa.
Też mam długi respekt, dedam.
Nie wiem, nie wiem.
Piąty już jestem, git.
Tak jest.
Znowu.
Dziękuję, dobranoc, do widzenia.